Myślę, że ta dekoncentracja w drugim secie to jest na pewno rzecz, do której trzeba się przyczepić i na pewno to jest nauczka dla nas na przyszłość, że musimy być cały czas na boisku sfokusowani. Nie możemy po prostu już myśleć, że się set skończył. Na pewno cieszy nas bardzo to zwycięstwo za 3 punkty, bo wiemy, że Bełchatowianie grają bardzo dobrą siatkówkę w tym sezonie. Dla mnie osobiście przyjeżdżając tutaj i hala wypełniona jest po brzegi, to mi się przypominają czasy, kiedy przyjeżdżałem tutaj z Zaksą i walczyliśmy o medale i była właśnie tak samo hala wypełniona, także nic, tylko się cieszyć, że po prostu znowu ten poziom siatkówki tutaj jest na bardzo wysokim poziomie i bardzo przyjemnie nam się gra przy tak wypełnionej hali. Myślę, że widać to u nas z meczu na mecz, że gramy coraz lepszą siatkówkę, coraz więcej treningów mamy razem, coraz bardziej już się wdrążamy w ten nasz system taki, jaki mamy w tej drużynie, także nic, tylko się cieszyć, oby zdrowie dopisało.